Ja mam takie pytanie o intencje. Co jest celem ustawy? Bo jeśli chodzi o ten rzekomy miliard złotych wyciągnięty z kieszeni podatnika, konsumenta, trzy miliardy, przepraszam, no to ja państwa zmartwię. Tak naprawdę to jest krótkookresowy. Miliard to jest w ujęciu statycznym. Tak naprawdę to jest zarzynanie dojnej krowy, która już nie będzie dawała tego mleka i te trzy miliardy złotych się zmniejszą. Nie będzie takich wpływów. To jest rozwalenie polskiego przemysłu spożywczego, także spirytusowego przez te małpki. Jeśli natomiast chcą państwo narzucić zdrowy styl życia, no to zakażcie spożywania cukru. Tak jak państwa ideowa koleżanka, wielce czcigodna europoseł Spurek chce narzucić innym weganizm, zakazując spożycia mięsa. Przecież to jest dokładnie, ja się kieruję tutaj do ministerstwa, to jest dokładnie takie same podejście, narzucanie faszystowskie innego, być może lepszego stylu życia. A jeżeli państwo naprawdę chcą, żeby producenci zmniejszyli zawartość cukru po to, żeby tak delikatnie i płynnie, bez większych kosztów e, zmienić e, zachowanie konsumenckie, zwiększyć świadomość konsumencką, no to pozwólcie przedsiębiorcom to zrobić. A państwo co robią? Vacatio legis na poziomie dwóch miesięcy. Czy państwo wiedzą, ile czasu zajmuje zmiana procesu produkcji, ile czasu zajmuje opracowanie nowych procedur, wprowadzanie nowych produktów na rynek? Czy ktokolwiek z ministerstwa prowadził kiedyś działalność gospodarczą e, produkcyjną? Czy państwo wiedzą, ile czasu to zajmuje? Wydłużmy to vacatio legis do roku, do dwóch, tak by rzeczywiście polscy producenci mogli się dostosować do państwa wyobrażenia lepszego, zdrowego stylu życia i by mogli po prostu wprowadzić na rynek zdrowsze produkty z mniejszą zawartością cukru. A ja mam wrażenie, że państwo myślą tylko o najbliższym budżecie, o tym, żeby te trzy miliardy jak najszybciej wpłynęło i że coś dalej będzie, to już nas kompletnie nie interesuje.